Witam wszystkich, z tej strony Phil Konieczny. Witam Was w kolejnych rozmowach koniecznych, w których tym razem moim gościem jest radca prawny Anna Kubala. Witam Ciebie.
Cześć, witam Cię, Phil. Witam również wszystkich słuchaczy Phila. Już długo, długo ze sobą nie rozmawialiśmy, a dzisiaj wyjątkowo gorący temat, także wysłuchajcie tego.
No właśnie, dzisiaj wyjątkowo gorący temat, ponieważ chcemy porozmawiać o ustawie, która będzie zabierała nam wolność, która ma zostać wprowadzona od 1 stycznia 2023. Data też jest, powiedzmy, ciekawa. Zazwyczaj ludzie w tym czasie będą zajęci zupełnie czymś innym. Zbiega się także z okresem grzewczym, z zimą, która też wyjątkowo według synoptyków ma być mroźna. No i cóż, co ta ustawa przewiduje? Przewiduje to, że gdy będziemy mieli warunki nadzwyczajne, gdy będziemy mieli stan klęski żywiołowej, gdy będzie w Polsce nieciekawie, to praktycznie rząd chciałby zabrać nam wolność. Ustawa mówi o tym, że potencjalnie będzie można Polakom zabierać ruchomości oraz nieruchomości, czyli mówimy tutaj potencjalnie o domach, mieszkaniach, samochodach, chociażby na poczet jakiegoś konfliktu zbrojnego. Ustawa ta mówi, że rząd ma prawo chociażby dodać nam kilku mieszkańców do naszej nieruchomości, ponieważ może zarządzać naszymi nieruchomościami bez jakiejkolwiek naszej zgody. Może nawet wyburzyć naszą nieruchomość, jeżeli będzie w tym miejscu potrzebna droga. Nawet ustawa zawiera takie fragmenty jak fragment o pracy przymusowej bez wynagrodzenia, że po prostu będziemy mogli zostać oddelegowani do jakiejś pracy. No, wygląda to naprawdę nieciekawie. Sama ustawa ma 107 stron. Więc też pytanie, kto to napisał i kto to może w ogóle zweryfikować. Te ustawy są tak pisane, że wręcz już mają rozmiary książek. Co ciekawe, opozycja wyjątkowo nie protestuje, kiedy Polakom rząd, polskojęzyczny rząd chce zabierać wolność. No i w związku z tym zaprosiłem Ciebie na dzisiejsze rozmowy konieczne, aby o tym porozmawiać, o tym, co się dzieje, co PiS chce wprowadzić, no i jak z tym możemy walczyć. A więc co możesz powiedzieć o tej właśnie ustawie, która ma za zadanie odebrać nam wolność?
Tak, projekt tej ustawy jest wyjątkowo drastyczny. Z tak drastycznym ograniczeniem wolności nie spotkaliśmy się jeszcze chyba po 1989 roku. Chyba, na pewno nie spotkaliśmy się. Zapisy tej ustawy są wręcz w takim terrorze napisane. Będzie faktycznie nam można zrobić z nami wszystko. Wydanie jakiegokolwiek rozkazu przez kogokolwiek ustnego, niepodważalnego, będzie kończyło sprawę. To jest absolutny dramat. I teraz tak, po kolei może przejdźmy. Oczywiście nie przerobimy całej ustawy, nie ma takiej możliwości, jak słusznie zauważyłeś, ona ma 107, 100 stron, ale też no nie wszystko jest dokładnie takie warte przeanalizowania. Przejdźmy przez te, że tak powiem, najbardziej rzucające się i najgorsze z naszego punktu widzenia dla nas uregulowania. Oczywiście zaczynamy tradycyjnie. Czy ta ustawa jest zgodna z konstytucją? Nie, ta ustawa nie jest zgodna z konstytucją. To jest kolejny nielegalny bubel, który będzie ograniczał nasze prawa. Zaczęło się pandemią maseczkami i to jest po prostu kolejny krok. Pozwoliliśmy sobie nosić maseczki, pozwoliliśmy się zamknąć w domu, pozwoliliśmy sobie zamknąć biznesy i to spowodowało, że pozwolono jakby w pewnym sensie, przetestowano nas, tak? I w pewnym sensie po tym teście wyszło jednak, że no, na korzyść rządzących jest widać, że nasze zachowanie i podjęli działania, krok numer 2, czyli ustawa w ogóle się tak nazywa, że to jest ustawa o ochronie ludności oraz o stanie klęski żywiołowej. I ważne jest, jeszcze raz podkreślam, że ta ustawa jest dopiero tylko i wyłącznie projektem i jest wciąż jeszcze, że tak powiem, na etapie pracy w rządzie, nie trafiła jeszcze do parlamentu, do Sejmu. Jeszcze nie trafiła do Sejmu, jeszcze Sejm i komisje sejmowe nie pracują i nie obradują nad nią, także to jest jeszcze projekt rządowy wciąż.
Tutaj przepraszam, że ci przerwę, ale to jest standardowe zagranie, zwłaszcza tego rządu, czyli najpierw coś wystawiają, patrzą, jaka będzie reakcja społeczeństwa i w razie czego, jeżeli będzie duża wrzawa, społeczeństwo się nie zgodzi, co powinniśmy w tej chwili wszyscy zrobić i się zjednoczyć, zwłaszcza uświadamiając wszystkich dookoła, chociażby też udostępniając ten film, by jak najwięcej osób się o tym dowiedziało, to nagle rząd mówi: nie, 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 to był jakiś tam projekt, nie wiadomo kogo, nie wiadomo kto to napisał, przecież my czegoś takiego nie chcemy zrobić.
Tak.
Ale jeżeli nie ma wrzawy, jeżeli widać, że to może przejść, no to od razu to leci do Sejmu. Także jest bardzo, ale to bardzo ważne, abyśmy w tej chwili powiedzieli stanowcze nie, bo to, na co się zgodzimy, już z nami zostanie, a zwłaszcza będzie normą dla przyszłych pokoleń, dla naszych dzieci i wnuków. Toczą się tak naprawdę w tej chwili rozgrywki o to, jakim państwem będzie Polska.
Walka o duszę. Walka o duszę, tak. Jeżeli ta ustawa przejdzie, mam nadzieję, że to się nie wydarzy, ale jeżeli ta ustawa w takim kształcie przejdzie, ja nie mówię, że tam będą jakieś poważne zmiany wprowadzone, tylko jeżeli w tym kształcie, jakim jest teraz, z jakimiś tam kosmetycznymi zmianami przejdzie, to może doprowadzić to do zmiany ustroju. Przestaniemy być krajem demokratycznym, Bo będą mogli nami zarządzać, wydając polecenia, jakieś rozporządzonka zamykające nas w domach, pozbawiające nas, tak jak zwróciłeś uwagę, naszych nieruchomości, ruchomości i zmuszając nas do bezpłatnej, niewolniczej pracy. Mało, będzie... Aha, jeszcze jest taka właśnie też informacja, pewnie krąży po internecie, też Państwo pewnie widzieli tam artykuł chyba 43 czy drugi, zaraz zerknę, bo go sobie też przygotowałam, 43, tak, gdzie te wszystkie ograniczenia, nie wszystkie, część tych ograniczeń jest tak bardzo mocno wyjęta i pokazana, tak, do czego będą mogli doprowadzić, ale to jest, proszę Państwa, to jeszcze nie jest najgorsze. To jeszcze nie jest tym wszystkim najgorsze. Najgorsze jest to tak, będzie to można prowadzić decyzją ministra, premiera, a nawet, słuchajcie, wojewody. I będzie to zupełnie bez kontroli parlamentu. Parlament nie będzie tego mógł kontrolować, bo będą sobie to, nie dostał takich uprawnień, tak? Ważna rzecz teraz, omawiając tą ustawę. Wprowadzono dwa stany podniesionej gotowości. To są nowe stany, nieuregulowane w konstytucji, w związku z tym niezgodne z konstytucją. Wszystkim się wydaje, że jest taka możliwość, że się przygotuje jakąś taką ustawę, która obejdzie konstytucję. Proszę Państwa, nie można obejść konstytucji. Nie można zrobić takiego zabiegu legislacyjnego jak obejście konstytucji. Jeżeli są jakieś przepisy o stanach nadzwyczajnych, stanach wyjątkowych, uregulowane w jakiś tam sposób w konstytucji, a u nas są te stany uregulowane w konstytucji, to nie można przygotować aktu, tym bardziej niższego rangą, ustawa jest aktem niższym rangi, który jak gdyby obchodzi ustawę. Przepisy konstytucji obowiązują wprost. Koniec. I jest to napisane w konstytucji i próba uregulowania tego jakąś tam inną ustawą jest po prostu obejściem. Nielegalnym obejściem, tak? Samo słowo obejście po prostu od razu oznacza, że to jest nielegalny akt. I to jest właśnie nielegalne, bo wprowadza dwa takie nowe stany. Stan pogotowia, który będzie mógł wprowadzić szef MSWiA lub wojewoda na 30 dni i stan zagrożenia, czyli jak gdyby taki wyższego stopnia, czy bardziej ograniczający nasze prawa, bo jego będzie wydawał premier na terenie całego kraju, czyli na terenie całego kraju od razu będzie mógł wydać lub na jego części. Czyli po prostu premier wstaje, zimno dzisiaj, mało węgla, wprowadzamy stan zagrożenia na terenie całego kraju. Tak, po prostu. I wtedy, no niestety większość tych ograniczeń, które są wymienione, mogą wejść w życie. To jest po prostu kompletnie poza kontrolą.
I teraz dalej. Te stany nie jest w ustawie napisane, czy nie mogą być przedłużane, powtarzane, od nowa wprowadzone. Jeżeli nie jest to w ustawie bezpośrednio zapisane, to znaczy, że można sobie taki stan po jego zakończeniu albo tuż przed jego zakończeniem, tak jak było to w przypadku pandemii, te rozporządzenia po prostu przedłużano, wydawano nowe, przedłużano, przedłużano, nowe, przedłużano i tak przez 2 lata nas przeciągnęli, w sumie nie 2 lata, proszę Państwa. Pamiętajcie, że w dalszym ciągu mamy stan epidemii i w dalszym ciągu ograniczenia i maseczki i tak dalej obowiązują na terenie wszystkich ośrodków zdrowia, w wszystkich publicznych ośrodkach służby zdrowia i w aptekach. Także to też nie jest tak, że już się to skończyło. I teraz tak, te 30 dni będzie można sobie ciągle jak gdyby przedłużać i przedłużać. Będzie się zbliżało, jest na przykład tam 28, 29 dzień, ciach, przedłużamy go sobie, bo w ustawie nie ma bezpośrednio napisane, że może być tylko przez 30 dni i nie można go powtarzać, albo trzeba skierować do parlamentu, żeby parlament wydał zgodę na przedłużenie. Po prostu nie ma żadnej w tym żadnej regulacji mówiącej, co będzie, jeżeli się skończy te 30 dni. W związku z tym, jeżeli w ustawie nie jest zakazane, to sobie możemy przedłużać. I tak nas mogą przewlec na zawsze i potem wprowadzać jeszcze bardziej rygorystyczne przepisy. Czyli odbiera się nam w zasadzie wszystko. Ta ustawa też jest kolejna bardzo ważna rzecz, że ta ustawa uchyla 4 inne ustawy. Legislacyjnie to wygląda dobrze, tak, były 4 ustawy, teraz zamiast 4 mamy jedną. No, jest łatwiej pracować na jednej niż na 4, teoretycznie tak wygląda, ale praktycznie wygląda to zupełnie inaczej, bo na przykład uchylona jest ustawa o usuwaniu skutków powodzi, o wyrównaniu strat majątkowych i jeszcze jedna chyba o stanie klęski żywiołowej, o zarządzaniu kryzysowym, nie, o stanie klęski żywiołowej, chyba w tej, gdzie były uregulowania dotyczące wypłaty odszkodowań. I teraz tak, w momencie, kiedy ustawa jest uchylana i w nowej nie ma przepisów dotyczących tej dziedziny, czyli wypłaty odszkodowań, to z automatu odszkodowania przestają istnieć. Czyli tak, wstaje wojewoda, coś mu się nie podoba. Jeszcze bardzo też ważna rzecz, w jaki sposób są zapisy wprowadzone dotyczące w jaki sposób, na jakiej podstawie można te stany wprowadzić. Otóż one są tak niedookreślone w tym sensie, że można wszystko pod te takie niekorzystne warunki, czyli pod zwrotnie korzystne warunki w sumie można wszystko podrzucić, tak podpiąć. Każdy element, nie wiem, który to chyba autor, czy ktoś powiedział, że deszcz pada, jest niekorzystnym warunkiem. No z pewnych punktów widzenia jest to niekorzystny warunek i po prostu taki wojewoda może sobie wstać i powiedzieć, dobra, mamy stan, tylko teraz wojewoda to ogłasza stan gotowości, stan pogotowia, przepraszam, stan pogotowia na 30 dni. I taki wojewoda sobie może wstać i to po prostu zrobić.
I mamy pozamiatane. I po prostu przez te 30 dni mogą się wydarzyć naprawdę różne rzeczy, mogą nam wiele, wiele złego z punktu widzenia naszej wolności wprowadzić. Bardzo dużo ograniczeń. Jak się przejrzy ten artykuł właśnie 43, on co prawda dotyczy stanu klęski żywiołowej, tak? Ograniczenia mogą polegać. I teraz, ale część też jest dotycząca innych stanów i na przykład, to jest dla mnie na przykład dramatyczne, zakaz okresowego całkowitej lub częściowej reglamentacji zaopatrzenia w określone rodzaje artykułów. Prawda? Nie dostaniecie jedzenia.
To jest typowo to wygląda, jakby to było przygotowywane właśnie pod ciężką zimę, potencjalne lockdowny energetyczne lub też konflikt zbrojny. No i teraz, jeżeli wojewoda może taki stan wprowadzić, za przeproszeniem, przepraszam wszystkich wojewodów, ale byle dupek, i na niego można po prostu w razie czego zwalić, że to przecież on wprowadził, no przecież to nie pan Morawiecki, tylko jakiś tam wojewoda, no to w tym momencie tak naprawdę Polacy oddają swoją wolność, no bo chociażby powiedzą, no jest zimno, nie ma węgla, a to jest przecież wina tego rządu.
Tak.
To jest wina tego rządu, że nagle nie sprzedaje naszego węgla nam, rodakom. Wszelkie składy węglowe mają zakaz jakiegokolwiek zakupu węgla z naszych polskich kopalni. Nasz węgiel jest wywożony nie wiadomo gdzie. Mieliśmy ściągać węgiel nie wiadomo skąd i troszeczkę to nie wyszło.
Z Afryki.
Cena węgla wygląda to po prostu jak krok po kroku robienie nam po prostu jak najgorzej, tak? A potem nagle...
Totalitarnego państwa.
Dokładnie tak, a następnie powiedzą, no niestety nie macie węgla, jest zimno, no to w tym momencie na przykład musicie ograniczyć ogrzewanie. Albo na przykład wybuchnie konflikt zbrojny gdzieś tam u sąsiada, rozwinie się bardziej, przybędzie 2, 3, 4 miliony na przykład sąsiadów do naszego kraju i nagle rząd powie, no teraz musicie obowiązkowo mieszkać na przykład z 5 osobami, będzie wam cieplej, bo będzie was więcej w jednej izbie na przykład. Albo macie na przykład jedno mieszkanie, 2 mieszkania, no po co wam tyle, przecież możemy wam je zabrać, żeby komuś oddać. To wszystko jest w tej ustawie. I teraz jeżeli tak spojrzymy fundamentalnie, kim są politycy? Politycy to są nasi przedstawiciele, którzy powinni wykonywać naszą wolę, powinni dla nas służyć i po prostu zajmować się sprawami biurokratycznymi za nas, żebyśmy my nie musieli. Teraz każdy Polak, moim zdaniem, powinien zadać sobie pytanie, czy ja chcę, żeby ktoś zabierał mi moje mieszkanie, mój samochód, żeby ktoś mi mówił, z kim mam mieszkać, albo żeby rządzący miał prawo, żeby wyburzyć mój dom, bo na przykład będzie chciał postawić drogę, albo jeżeli posiadam sklep spożywczy albo z jakimiś artykułami, żeby polskojęzyczny rząd mógł zabrać mi te wszystkie artykuły, bo na przykład będzie to potrzebne komuś. Mam hurtownię na przykład towarów spożywczych i będzie to zabrane.
Ale dodaj jeszcze bez odszkodowania.
Bez odszkodowania. I właśnie to można zrobić zgodnie z prawem, jeżeli ta ustawa wejdzie, jeżeli byle wojewoda sobie wprowadzi na przykład stan klęski żywiołowej albo coś się stanie za naszą granicą.
Tak, to jest ważne tego.
No nie możemy do tego dopuścić, ale też pytanie, bo to nie jest tylko etap na zasadzie nie zgadzamy się i okej, i wszystko będzie dobrze. Nie, nie. Pytanie, kto to napisał i w jakim celu. Tak? Ktoś to napisał. Ktoś usiadł na dupie i napisał ustawę, która zabiera Polakom wolność. To nie powinno się skończyć tylko na tym, że to zostanie odrzucone. Moim zdaniem te osoby powinny zostać pociągnięte do odpowiedzialności. To jest łamanie konstytucji, zabieranie Polakom wolności i wprowadzanie totalitaryzmu.
Tak, to jest tą ustawą de facto można wprowadzić władzę totalitarną w kraju, gdyż jeżeli się wprowadzi taki stan i będzie go się permanentnie podtrzymywać, a tak jak mówię, ustawa nie przewiduje, nie ma żadnej jakiejś takiej procedury mówiącej, że na przykład po 30 dniach trzeba już zgody parlamentu, albo po 30 dniach trzeba zgody rządu, albo rząd musi wystąpić do prezydenta. Nie ma żadnych zapisów, co oznacza, że jeżeli na przykład premier sobie wprowadzi ten stan na terenie całego kraju, to będzie go permanentnie mógł przedłużać. I tak na zawsze. I co to wprowadzi? To wprowadzi totalitaryzm. To wprowadzi totalny totalitaryzm w naszym kraju. Mogą odwołać wybory, no nic się może nie wydarzyć. Mogą nas wszystkich w domach pozamykać, totalną kwarantannę na wszystkich nałożyć, a jeszcze tam bardzo ważne też są przepisy, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że będzie można zmuszać do zabiegów medycznych ludzi.
Tak,
Do tego stopnia.
obowiązkowe testowanie oraz przymus do poddania się leczeniu w razie jakiejś, powiedzmy, historii wirusowych, zakaźnych chorób i tak dalej.
Tego jeszcze nie mieliśmy.
Więc czysto teoretycznie.
Ale zabiegu, to jest też zwrot zabiegu.
Dokładnie tak, włącznie ze szczypawką i wszystkim.
Tak, tak, dokładnie. Także to jest absolutny totalitaryzm i teraz naszym zadaniem jak gdyby jest jak najszersze uświadamianie ludzi, rozsyłanie tego jak największej ilości osób, żeby ta informacja do wszystkich dotarła, żeby wszyscy ją sobie wszędzie przekazywali i żeby dotarła głośna, jak gdyby taki głośny krzyk społeczeństwa, że nie ma zgody na tą ustawę, że nie ma na nią zgody. Bo jeżeli mamy żyć w totalitarnym kraju, w którym będzie rządziła jedna osoba dekretami, decyzjami administracyjnymi o stanie gotowości czy stanie pogotowia, tak to będzie to cały czas trwało. W nieskończoność. I może wtedy się już oczywiście pogarszać, tak, sytuacja, bo już polepszać się ona wtedy nie będzie, będzie się pogarszać. No nie ma na to nasze zgody.
Jasne. Moim zdaniem powinniśmy także pójść krok dalej i naprawdę dowiedzieć się, kto to napisał, na kogo zlecenie i no bo to nie jest tak, że nagle ktoś sobie pewnego pięknego dnia usiadł na tyłku i postanowił, że napisze ustawę, która całkowicie kasuje nam konstytucję i zabiera Polakom wolność, tak? I też jest pisane na kogoś zlecenie i ktoś kazał to zrobić i w tej chwili jesteśmy na...
I w formie.
Dokładnie tak i dokładnie w tej chwili jesteśmy na etapie testowania, czy na to pozwolimy i to jest mój taki poważny już apel do widzów tego kanału. Prześlijcie to, gdzie się da, pokażcie to, komu się da, pokażcie to swoim znajomym, rodzicom, dziadkom, zwłaszcza jeżeli są fanami tego polskojęzycznego rządu, bo to już nie jest śmieszne. To już nie jest śmieszne, jeżeli wejdzie ustawa, która na podstawie jakiegoś dekretu wojewody będzie w stanie zgodnie z prawem wyciągnąć was z domu i wysłać na przykład do ośrodka na szczypawkę albo na dokoptowanie wam trzech mieszkańców do swojego domu.
Zabranie samochodu, zmuszanie do pracy niewolniczej bezpłatnie.
Dokładnie tak. Także zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Co możesz powiedzieć? Jak z tym dalej walczyć poza udostępnianiem tego filmu, mówieniem o tym głośno? Gdzieś powinniśmy pisać, co powinniśmy z tym zrobić?
Znaczy tak, jedna z osób do mnie napisała i pokazała mi taki list przygotowany przez Fundację Grzegorza Płaczka, którą można sobie ściągnąć i się ją wysyła. Więc być może oprócz tego, że my przekazujemy, polubiamy, udostępniamy, bierzemy jak gdyby taki bezpośredni udział w tym działaniu, to jeszcze jest taka możliwość, że możemy sobie ściągnąć to pismo i je wysłać. To jest też bardzo ważny element, bo Aha, gdzie powstał? Powstał, od razu mówię, w Centrum Legislacji i autorem, no takim no osobą główną, której nazwisko jest podane, bo wiadomo, że ta osoba bezpośrednio sama się nie siedziała i tego nie pisała, jest pan Wąsik. Te informacje są dostępne na stronie Centrum Legislacji Rządowej i tam ten projekt powstał. Z tego co wiem, pod koniec sierpnia chyba, na przełomie sierpnia, września jakoś tak się, że powiem, ujawnił, że można było go sobie ściągnąć i się z nim zapoznać, tak? Także tak, właśnie oprócz tego, że możemy sobie te informacje przekazywać, udostępniać, polecać, nie tylko ten wywiad, ale też inne wywiady wiem, że są zrobione, czy spotkania, rozmowy, także udostępniajmy to sobie, albo chociaż nawet ten właśnie artykuł 42, który zaczął krążyć po internecie, który w drastyczny sposób pokazuje, jak nam nasze prawa można ograniczyć, to jest też ważne, żeby go rozsyłać. No i jeżeli ktoś jeszcze chce troszeczkę więcej od siebie dołożyć, to można wysłać ten list przygotowany przez Fundację Grzegorza Płaczka.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. No mam nadzieję, że dzięki temu większa część społeczeństwa zostanie uświadomiona. No niestety dużo osób śmiało się z tych wszystkich teorii spiskowych. Te teorie spiskowe nagle w magiczny sposób stały się faktem. Niegdyś teorią spiskową jeszcze w 2009 roku była pandemia, wirus. Z tego co pamiętam, to był film Szachmat dla ludzkości. Do tej pory możecie go znaleźć, który mówił o tym, że będzie pandemia, a potem będą przymusowe szczypawki i różne tego typu cyrki, które w tej chwili się dzieją. Lockdowny energetyczne były jeszcze teorią spiskową rok temu, zresztą o tym mówiłem na wywiadach, możecie do tych wywiadów się cofnąć. Wtedy jeszcze <laughs> węgiel był po normalnej cenie, prąd był po normalnej cenie. O tym, że zbliżamy się do wielkiego kryzysu, mówiłem już w 2019 roku, chociażby ekspert w Bentleyu, pierwszy wywiad z Maciejem Wieczorkiem, wtedy też pamiętam te komentarze, kiedy ludzie mówili, że gadam głupoty, no przecież jest tak dobrze na świecie, jaki kryzys, tak? I nagle 3-4 miesiące później wybucha jakiś wirus i dzieje się to, co się dzieje. Zresztą też patrząc po tym, co robi rząd, nagle ogromny dodruk, ten dodruk, no to oczywiście jest inflacja, inflacja, z którą nie walczono od początku, twierdzono, że sama opadnie, celowe moim zdaniem zagranie po to, żeby była jeszcze większa inflacja, następnie podnoszenie stóp procentowych po to, aby dobić klasę średnią z dwóch stron, bo z jednej strony płacą więcej w sklepach, z drugiej strony mają coraz większe raty kredytów. Następnie oczywiście to wszystko, co zrobiono z naszą energetyką. Na ten temat już nagrywałem rozmowy konieczne, zresztą możecie obejrzeć wcześniejsze nagranie, wcześniejsze rozmowy konieczne właśnie o tym, jak tutaj nam zaplanowano kryzys energetyczny, to, co rząd zrobił, to, co rząd zrobił też z naszym węglem i tak dalej, doprowadzając do obecnych cen, które w tej chwili mamy.
Fantastyczny materiał, też polecam.
Zresztą nawet na jakimś kanale YouTube ostatnio oglądałem, sprawdzam jak, tam główny autor dzwonił do różnych placów węglowych i właściciele tych placów się wygadali, że przecież jest zakaz kupowania węgla z Polski. Rząd polski w ogóle tego węgla nie sprzedaje, gdzieś tam wywozi na Ukrainę, po czym my jeszcze ten węgiel nasz własny od Ukrainy odkupujemy, ten, który im właśnie daliśmy. Dzieją się ogromne cyrki i tak naprawdę to wszystko zmierza do jednego, do 2030 roku i wielkiego resetu według pana Klausa Schwaba. Zresztą polecam przeczytać jego książkę. Te wszystkie osoby, te wszystkie mądrale, które twierdzą, że to jakaś teoria spiskowa, no nie, ten pan oficjalnie napisał o tym w książce i ten pan robi dokładnie krok po kroku to, co jest opisane w książce Wielki Reset.
Także warto przeczytać tę książkę. W każdym razie no, według tej teorii 2024-2025 to mają być zamieszki głodowe. No i potencjalnie ta ustawa też troszeczkę wygląda, jakby była pod to pisana. Pod to, że w razie gdy będzie nieciekawie, będzie można po prostu zrobić z tobą, co się chce. Będzie cię można zaszprycować, będzie cię można przymusowo gdzieś przelokować, bo też jest o relokacji mowa w tej ustawie, że będzie można cię po prostu przesiedlić.
Tak.
Oczywiście protesty też będą nielegalne, zgromadzenia będą nielegalne, więc jak ktoś myśli, że wyjdzie i jeżeli ktoś myśli, że wyjdzie i będzie protestował, no to nie, nie będzie protestował.
Masowe imprezy. Mhm.
I tu też apel taki do policji, do wojska, bo tutaj w sprawie tych szmat, które ludzie na gębach nosili, już pokazaliście, że jednak stoicie po stronie tego polskojęzycznego rządu, ale to już nie jest zabawa, to już nie jest śmieszne i pamiętajcie też, że to, co w tej chwili robicie i to, że stoicie po ich stronie, tak naprawdę wpłynie na waszych bliskich, wasze rodziny i wasze dzieci, a patrzenie na zasadzie, że gdzieś muszę pracować, moim zdaniem jest krótkowzroczne, bo nie wiem, czy będziecie chcieli pracować w takim kraju, który pomagacie zrobić właśnie tym ludziom, którzy tego typu ustawy chcą wprowadzić. Także wydaje mi się, że wojsko i policja powinna się zastanowić, po której stronie stoi, czy po stronie obywateli, czy po stronie tego najeźdźcy, który właśnie próbuje zabrać nam wolność. Dziękuję Tobie.
Tak, jeszcze może dodam, że prędzej czy później po prostu dojdzie do takiego momentu, w którym i wojsko, i policja będą musiały się zadeklarować, z której strony są. Bo ja już przestałam wierzyć w to, że te wszystkie fatalistyczne przepowiednie nie będą się sprawdzać, bo one się niestety wszystkie krok po kroku sprawdzają. Każda, która była kiedyś tam uważana za jakąś, uważało się szurem, płaskoziemcą, jak się jakieś takie teorie opowiadało, zresztą pod moimi i pod naszymi, tak, wywiadami czasami właśnie <laughs> tego typu komentarze się pojawiały, więc ja przestałam w to wszystko wierzyć i w tym momencie jest jedna rzecz. No musimy po prostu walczyć, siedzenie i czekanie, że się pojawi. O właśnie jeszcze do nawiązaniu do filmów, Ekwilibrium widziałam. Właśnie. Ja już ten film kiedyś widziałam, ale to było dawno temu i nie miało dla mnie żadnej jakiejś konotacji na zasadzie, że to jest jakaś wizja, może coś się w tym stylu wydarzyć. Nie przychodziło mi to do głowy i teraz kilka dni temu te Ekwilibrium znowu zobaczyłam. To jest właśnie jakaś taka film przepowiednia trochę, tylko o ile filmy dobrze się kończą, bo tam główny bohater przychodzi i totalitaryzm niszczy i wszystko jest, pięknie się kończy, ale sama wizja filmu pokazuje to, co się może wydarzyć, oczywiście bez happy endu, bo nie znajdzie się wybawca, który przyjdzie i po prostu coś takiego będzie mógł zrobić. Takie rzeczy dzieją się tylko w filmach. Także my musimy wziąć swoje życie i życie naszych dzieci, wnuków w swoje ręce i przestać siedzieć i tylko oglądać i słuchać jakichś tam wywiadów, trzeba zacząć działać. Małymi kroczkami, ale trzeba zacząć już coś robić. Musimy tą masę krytyczną, ostatnio to w wywiadzie mówiłam, musimy tą masę krytyczną przekroczyć w tym roku, bo przed końcem tego roku, bo w przeciwnym przypadku po prostu zostaniemy niewolnikami i to już za 4 miesiące, tak? Czy za 3-4 miesiące. Straszne.
Jasne. Na szczęście tych świadomych ludzi widzę, że jest coraz więcej. Nawet te osoby, które gdzieś tam śmiały się ze mnie w moim otoczeniu, już nagle się nie śmieją i nagle widzą, że to, o czym mówiłem, się faktycznie sprawdziło. Niektóre przychodzą do mnie i pytają, a co będzie dalej? Więc widać, że ta sytuacja tak dopierdzieliła ludziom, że już zobaczyli, że faktycznie dzieje się to, o czym my wszyscy długo, długo mówiliśmy. Także no tutaj apel do widzów tego kanału, udostępniajcie ten film, gdzie się da, na waszych Twitterach, YouTubach, Facebookach, mówcie o tym, uświadamiajcie ludzi. No, musimy wykonać, powiedzmy, pracę oddolną, każdy musi wykonać tę pracę. Wydaje mi się, że udostępnienie filmu, czy też powiedzenie o tym 2, 3, 4 osobom, to jest nic w porównaniu do tego, co robili Polacy kilkadziesiąt lat temu, żeby bronić swojego narodu. Jeszcze nam kule nad głowami nie świszczą, więc wydaje mi się, że i tak jesteśmy w komfortowych warunkach, jeżeli chodzi o ten etap walki o naszą wolność. Dziękuję Tobie, mam nadzieję, że następnego razu. No i cóż, pozdrawiam, cześć.
Dziękuję również, do usłyszenia.